Glucagen Hypokit, moi drodzy. To pomarańczowe pudełko, mam nadzieję, że każdy z Was, każda osoba chora na cukrzycę typu pierwszego w domu posiada. Jeżeli nie posiadacie, to bardzo niedobrze i radzę Wam przy najbliższej wizycie u diabetologa lub u lekarza podstawowej opieki zdrowotnej o glukagen poprosić. To kosztuje kilka złotych, a ten lek, a ten preparat <clears throat> ratuje nam życie, aż się zakręciłem. Jest to bardzo ważny specyfik, który każdy z nas, każda osoba chora na cukrzycę typu pierwszego musi posiadać w domu. Musi, po prostu musi. I w domu obowiązkowo glukagen, a także na przykład w moim przypadku na dłuższe wyjście jakieś. Jeżeli wychodzę tutaj gdzieś blisko czy coś na chwilę, to nie biorę go oczywiście ze sobą. Chociaż powinno się tak na dobrą sprawę. No ale wiadomo, to kolejna rzecz, którą trzeba nosić ze sobą. Więc na dłuższe wyjazdy jak najbardziej glukagon trzeba zabierać, no bo w przypadku ciężkiego niedocukrzenia właśnie ten specyfik może nam uratować życie. W strzykawce jest tylko woda, którą należy rozmieszać z tym proszkiem. To jest też bardzo ważna rzecz, ponieważ zdarzają się przypadki, i to opisujecie, że podczas niedocukrzenia ktoś Wam wstrzykuje na przykład tylko tą wodę, nie mieszając tego z tym. Więc moi drodzy, jeżeli już posiadacie ten glukagen, proszę Was, abyście nauczyli, pokazali na żywo swojej bliskiej osobie, jak należy z tego korzystać. Bo to jest bardzo ważne. Nasze niedocukrzenie, kiedy już mamy ten bardzo niski poziom cukru, kiedy tracimy tą przytomność, czy to jest w nocy, czy to jest w dzień, u naszych bliskich osób powoduje bardzo, bardzo duży stres. I coś o tym wiem, bo pewno jak część z Was wie, część może nie wie, ale zaraz się dowie. Moja żona, którą zresztą poznałem na portalu mojacukrzyca.org na jednym z naszych spotkań, też choruje na cukrzycę. No więc jakby tutaj miałem już okazję także przechodzić zmagania z glukagonem, właśnie nie jako osoba, która go przyjmowała, ale jako osoba, która go podawała. Także no, to jest bardzo, bardzo stresująca sytuacja i trzeba po prostu swoje bliskie osoby przeszkolić, dać im to dotknąć, niech sobie to sprawdzą, zobaczą, pomacają.
Co należy zwrócić uwagę, tu jest pomarańczowa osłonka. Trzeba koniecznie powiedzieć, że ją zdejmujemy, bo też się zdarzyły przypadki, że ktoś próbował wbić przez to. No jest wiele takich elementów nieopisanych w instrukcji, które po prostu występują. Podanie niby jest bardzo proste, ale gdy dodamy do tego czynnik stresowy, to niestety, ale dzieją się różne dziwne rzeczy. Glukagon ma ważność 2 lata pod warunkiem, że jest przechowywany w lodówce. Jeżeli trzymamy go poza lodówką, na przykład w plecaku, w torbie, to jego ważność wynosi 18 miesięcy. Jeżeli nam się taki glukagon przedatuje, nie wyrzucamy go, tylko zostawiamy sobie lub ewentualnie, jeżeli już mamy duże doświadczenie z glukagonem, możemy go przekazać jakiejś organizacji, która zbiera takie glukagony na szkolenia, ale jeżeli nie, to zostawiamy go u siebie i szkolimy nasze bliskie osoby, które razem z nami w domu żyją, które muszą wiedzieć, jak ten glukagon nam podać. Pokazujemy, otwieramy, pokazujemy, że tutaj jest instrukcja. Niby prosta, ale tak jak mówię, dołóżcie sobie do tego stres, no i jest masakra. Wyciągnąć tą strzykawkę, dać do ręki, pokazać, jak to się otwiera, pokazać, że tu jest igła, nie bać się tej igły. Wyjąć fiolkę, pokazać, że ten kapturek tu się zdejmuje. Ciężko dość schodzi. Niech to najlepiej robi osoba, nasz bliski, tak? Czyli osoba, która z nami jest. Mamy tą fiolkę, tutaj jest proszek, Generalnie polega to na tym, że tą wodę, która jest tutaj, należy tu wstrzyknąć, wymieszać i pobrać ponownie do strzykawki i dopiero podać. Woda, wbijamy w fiolkę, wstrzykujemy, trzymamy pionowo, wstrzykujemy tą wodę do tego preparatu. Nie wyciągając tej fiolki, mieszamy to, co tam się dzieje. Pobieramy tą wodę do strzykawki już wymieszaną. Tutaj nam ubywa. I teraz tak, można powiedzieć, nie trzeba się martwić o to, czy tutaj 100% tego płynu zostanie pobrane, tak? No nie każdy z naszych bliskich jest pielęgniarką i potrafi pobrać płyn z tej fiolki. Nawet diabetykom to nie wychodzi do końca ok. Jeżeli tutaj coś zostanie, ileś tam tego płynu, to nic. Ważne jest to, co mamy tutaj i to nam pomoże. Także jak najbardziej to zostało tego płynu, niech zostanie. To nie jest istotne. Najważniejsze, że tu mamy płyn. Już z tym preparatem. Oczywiście no, powietrza nie podajemy, więc troszkę by wypadałoby to powietrze wypuścić do góry. Płyn poleciał. I takie coś wbijamy w mięsień. Najlepiej w udo.
Powiedzmy, że tutaj jest udo. Podajemy ten preparat. Moja córeczka się zgodziła na ten zabieg, także dziękuję bardzo za uczczenie pacjenta. Śliwka się uśmiecha, odzyskuje przytomność. Uratowana. Zabezpieczamy igłę, wyrzucamy i uratowane życie.
I'm sorry, Miss Jackson.